No, jesteśmy faworytem, ale jakby nie dzielimy skórki na niedźwiedziu. Wiemy, że to jest też ważny mecz, jak każdy dla nas właściwie, ale no ten szczególnie ważny wobec tego, że dzisiaj nasi bezpośredni przeciwnicy, no ktoś straci punkty, może obie drużyny, także zwycięstwo dałoby nam powiększyć przewagę.
Kobieta na porodówce jest, ciąża bliźniacza.
Cześć, żona.
Urodziła, wchodzi pan na porodówkę i lekarz do niego mówi, no dziewczynka 2800 i chłopczyk 3000. Ten chłop tak się zastanawia, myśli, myśli, no to tego za 3000 wezmę. <laughs>
No prowadzimy od iluś tam kolejek już, gdzieś tam te drużyny przeciwników traciły te punkty, my nie, póki co odpukać w tej rundzie, więc to jest normalne. Natomiast my naprawdę, ja wiem, że to jest, czasami się tak mówi, że piłkarze, czy działacze, czy trenerzy to są takie wyświechtane powiedzenia, ale my naprawdę jakby wewnątrz tej drużyny nie myślimy o tym, na serio. Naprawdę myślimy o najbliższym meczu i nikt się nie zastanawia nad tym, co będzie za 3 tygodnie, jak będzie wyglądał mecz z Rekordem, czy zdobędziemy mistrza Polski, czy wicemistrza Polski. Nie ma to sensu i nikt tak nie myśli u nas, żeby w tym kierunku się zastanawiać.
Zawsze przyjeżdżamy po 3 punkty, tak? Tak naprawdę to my możemy, nie musimy, to chyba Piast musi. Oni mają jakby trochę inne cele niż my, także oni nie mogą sobie pozwolić na stratę punktów. No na pewno jest to coś fajnego i dla nas jako zawodników, że możemy uczestniczyć w czymś takim, ale też myślę, że dla kibiców. No mam nadzieję, że to już będzie taki klasyk na lata.
Oby tak było.
Oby tak było, no.
Czego życzyć wam przed rozpoczęciem tego meczu?
Zdrowia, bo to jest najważniejsze. No i punktów, no, jakikolwiek.
Będzie show.
Ojej, bardzo proszę, jakieś fiflaki, podwójny Rydberger.
Akurat dzisiaj mamy premierę układu Jennifer Lopez i będzie się dużo działo, będzie fajnie.
Poważnie? Cudownie. A mniej więcej która minuta przed rozpoczęciem w połowie?
Przed rozpoczęciem meczu.
Świetnie, świetnie. No to będziemy czekać. Jak wiele was wystąpi na parkiecie?
16? 16.
Wow, wow, no to absolutnie apogeum chyba waszych możliwości, choć wiem, że na wiele, wiele was stać.
Tak, oczywiście.
Czego wam życzyć? Właśnie, no czego się życzy cheerleaderkom przed spotkaniem? No powiedzcie.
No, żeby wszystko wyszło, żebyśmy nie zapomniały kroków.
Połamania pomponów?
Może i tak być.
No, you joke me.
I always want it. Look. <laughs> You don't speak English.
He doesn't speak English.
Please translate it.
Ok.
Just a little bit.
Cabelo é natural. E que ele precisava também de um pouco.
You have some special shampoo?
Se tens algum shampoo especial.
That's amazing things, really. Good luck.
Spotyka się ze sobą dwóch kolegów i jeden mówi do drugiego, a dokładnie to pyta się: stary, co ty chciałbyś zrobić przed śmiercią? A on mówi, że chciałby zjeść dużo kukurydzy. A ten drugi się pyta, ale czemu? A ten pierwszy mówi, dla efektu, bo chce się poddać kremacji.
Szanowni Państwo, mamy informację, mamy newsa. Michał Widuch ma bałagan w szafce.
Super, no to, im więcej takich firm dużych w futsalu, no to tym lepiej. To na pewno kibiców kręci, na pewno jest jakaś dodatkowa mobilizacja na trybunach wtedy, ale wiadomo, my podchodzimy po swojemu.
Ale myślę, że tak jak tu jesteście i widzicie, muzyka na początku jest luźniej, dopiero gdy idziemy na odprawę, to gdzieś się ta zaczyna koncentracja na meczu, a tak to spokojnie, nie? Wiadomo, że pozycja w tabeli wiemy jaka jest i wiemy, że jest tych 6 kroków do zrobienia, ale spokojnie, nie? Kroczek po kroczku, jak się wywalimy na pierwszym kroku, to te ostatnie już nie będą miały znaczenia, także spokojnie.
Uwaga, przepis na zwycięstwo Piasta, proszę bardzo.
Oglądałeś atomówki?
<laughs> Oglądałem. Uwaga, uwaga, czekaj, mogę to zapowiedzieć. Uwaga, składnik X, przepis na zwycięstwo Piasta autorstwa Michała Makłowicza Widucha.
Musi być idealna proporcja.
Ile tam tego wylezło? 200. 200 ml to jest idealna proporcja.
300,
Ojejku, to nie ma takich małpek. <laughs> Cyk.
Nie wiem, jakie są małpki.
A co tam jest w środku w ogóle?
Węglowodany.
Bardzo dobrze. To ja wolę banana zjeść. <laughs>
Aktualnie w drużynie? No mamy nadal, nie ma w grze Mateusza, no i Andrzeja. Aktualnie to są dwie takie najpoważniejsze kontuzje w tym momencie.
Ale reszta 100% zdrowie.
100%.
Szanowni Państwo, najlepszy perfum dla mężczyzny, czyli Bengaj. Sebek, powiedz mi, co się dzieje? Czemu ty tam do masera nie idziesz, tylko sam tak o?
Bo Bengaj jest lekiem na wszystko.
Prawda?
Tak.
Ja też tak mam, powiem ci. Tu mnie gdzieś tam głowa boli, to się Bengajem wysmaruję, stopa, Wątroba, noga śledziona.
No.
Ale pomaga na pewno, nie?
Pomaga bardzo.
Powiedzmy szczerze, że zapach Bengaja oznacza jedno, że latka lecą.
No, już lecą. Już młody nie jestem.
Powiedzcie mi, chłopaki, czy Rafał jest trudnym zawodnikiem na boisku?
Czy trudnym, może nie trudnym, inteligentnym, tak bym powiedział. Inteligentnym, ale no potrafi być taki, wie gdzie złapać kogo, <laughs> tak, wie gdzie złapać. No co mówię, no jeżeli są sędziowie, co czują to, wiedzą co i jak, no to nie ma problemu, ale jeżeli po prostu pójdą z nim na pompkę, no to są przegrani. No szkoda, że tacy zawodnicy kończą, nie? Szkoda, szkoda, bo gdzieś tam można powiedzieć, ja się Sędziowsko kształtowałem właśnie na takich zawodnikach, nie? Także to, no, czy tam wcześniej na Błażeju, tak samo na Filipczaku, Dąbrowskim, no bo to trzeba powiedzieć, to ikony, nie? Futsalu. Ja mówię, my jesteśmy tylko tymi, żeby nie przeszkadzali.
Dokładnie tak.
A głównymi aktorami są zawsze oni, także żeby tak zostało.
Rafał, ja wiem, że wszyscy cię dzisiaj o to pytają, ale skąd wybór tej marynarki?
Szczerze? No, ja na początku nie byłem przekonany, ale przyznam się szczerze, to jest wybór Katarzyny Franc, czyli mojej małżonki, która powiedziała, że jest świetna, że wygląda mnie idealnie. Ja rozumiem, że ty masz te same przeczucie co ona, tak?
Pewnie, że tak. Ja po prostu chciałbym się dowiedzieć, gdzie to kupiłeś, ale to poza kamerą.
Okej.
Rafał, zupełnie szczerze, dzisiaj wyjątkowy dzień.
Gra Piast z Legią.
299 meczów. Gra Piast z Legią. O tym też porozmawiamy za chwileczkę. Gra Piast z Legią, 299 meczów Statscore Futsal Ekstraklasie. 7 mistrzów Polski. Dodatkowo jeszcze 4 medale. W sumie ich jest 11. Puchary Polski, super puchary. Podsumowanie całej swojej kariery.
Dzień dobry, ale kariera, kawał kariery, kawał kariery, kawał zawodnika.
Mariusz lubi poprzeszkadzać. A dzisiaj ten wyjątkowy dzień. Dzisiaj kopniesz po raz ostatni piłkę na parkietach Statscore Futsal Ekstraklasy. Jak się z tym czujesz, Rafał? Łza się wokół kręci. Jednym słowem.
Kawał historii. Dziękuję, że taki dzień będzie i że mogę w nim uczestniczyć. Tylko tyle mogę powiedzieć.
Rafał, zacząłeś w Gliwicach i kończysz w stolicy polskiego futsalu, bo tak musimy rozmawiać o tym mieście, ale to też dzięki takim ludziom jak ty. Czujesz ten ogromny wkład, czujesz to ogromne wsparcie, które dzisiaj tutaj ci ludzie przyszli między innymi dla ciebie, dla drużyny Piasta oczywiście też, ale po to, żeby ci podziękować, żeby ciebie zobaczyć jeszcze raz ostatni. Jakie uczucia ci towarzyszą?
Myślałem sobie dzisiaj, co chciałbym powiedzieć. Jest taka jedna rzecz, którą chciałbym wszystkim zadedykować, kibicom futsalu. Świętej pamięci profesor Bartoszewski powiedział, że w życiu są rzeczy, które się opłaca, ale nie warto. Ale są też takie, które warto i się nie opłaca. Na pewno nie opłaca się z poziomu ekonomicznego uprawiać futsalu, bo ja nie wracam po zakończeniu swojej przygody z jachtem, z domem wartym 100 milionów dolarów i z kontem wypełnionym po brzegi. Ale wracam właśnie z tymi ludźmi, dlatego warto. Warto spełniać swoje marzenia, bo te marzenia mają ceny. I futsal jest taką dyscypliną, która pozwala spełniać te marzenia. I ci wszyscy ludzie, którzy się tu przyjdą, oni nie przyjdą tylko dla mnie, ale to są pasjonaci, to są ludzie, którzy kochają sport i są w tym sporcie na dobre i na złe, a nie tylko dla pieniędzy.
Rafał, dziękuję ci bardzo. Dziękuję ci osobiście też za wszystko, bo miałem przyjemność z tobą nawet zagrać chwilę na parkiecie. To była wielka radość przeprowadzać z tobą wywiady, rozmawiać. Dzięki, byku, wiem, że się nie żegnamy, bo ty masz jeszcze coś do zrobienia i tego się trzymajmy.
Tak jest. I tobie też dziękuję.
Dziękuję ci bardzo.
Bardzo Wam serdecznie dziękuję za to ogromne wyróżnienie i za Waszą obecność. Państwu również bardzo szczególnie dziękuję za to, że dzisiaj jesteście, że wspieracie Piasta i wierzę, że wspólnie razem zbudujemy silny klub, z którego wszyscy będziemy dumni. Tego sobie i Wam życzę. Dziękuję.
No, zdecydowanie Rafał jest jedną z najbardziej wyróżniających się postaci w gliwickim to oczywiście, ale generalnie i w polskim futsalu. No, ja jestem ciekawy, bo przyznam, że nie wiem, czy w ogóle to będzie w formie takiego, że Rafał wyjdzie na ten parkiet, czy nie wyjdzie. No nie oszukujmy się, dawno też Rafała na tym parkiecie nie było. W zeszłym roku jeszcze rzeczywiście też od tej strony sportowej pomagał zdobyć brązowy medal. W tym sezonie na pewno jakby w kadrze jako zawodnik Rafał Franz jest wpisany. No, z tego co pamiętam, a w zasadzie nie pamiętam, żeby chociaż raz w tym sezonie na ten parkiet wyszedł. Także no, my się już spodziewaliśmy powoli tego, że zresztą Rafał też o tym otwarcie mówił, że już nie czuje się na tyle komfortowo fizycznie, żeby jeszcze grać o najwyższe cele. Oczywiście moja opinia jest zgoła inna, bo to bym zostawił trenerowi i trener wydaje mi się, że jeszcze chętnie by z usług Rafała skorzystał. Natomiast jeżeli sam Rafał czuje, że nie mógłby dać tyle, ile chciałby od siebie dać, to ja oczywiście akceptuję, szanuję tę jego decyzję i po prostu szkoda, że takiego zawodnika tracimy, ale zyskujemy tym samym jeszcze większe zaangażowanie jako dyrektora sportowego, a na tym polu też, jak widać, sprawdza się równie dobrze, co jako zawodnik na parkiecie.
Jako Polski Związek Piłki Nożnej, ale też jako Śląski Związek Piłki Nożnej przygotowaliśmy tu parę suwenirów. No cóż, no mogę powiedzieć tyle, że bardzo fajnie jest skończyć karierę w mieście, w którym się zaczynało swoją karierę, to raz, a druga sprawa, no nie ukrywajmy, w kolebce polskiego futsalu.
Śląsk mocno futsalem stoi i tacy zawodnicy jak Rafał to absolutnie udowadniają.
Mocno stoi, ale też należy podkreślić, że fajnie, bo futsal się rozwija w całej Polsce, nie tylko na Śląsku. Oczywiście kiedyś Śląsk był, że tak powiem, tym wiodącym regionem, ale teraz jest wiele regionów, które też bardzo dobrze sobie radzi, świetnie się rozwija, więc oby tak dalej.
Rzeczywiście dzisiaj szczególny dzień, tak jak wspomniałem wcześniej, szczególnie dla Rafała, bo jest to jego zakończenie oficjalne kariery, choć on już tą decyzję podjął trochę wcześniej, to dzisiaj tak oficjalnie go żegnamy. Żegnamy świetnego zawodnika z dużą ilością meczów na poziomie Ekstraklasy, z dużą ilością meczów z orzełkiem na piersi, z trofeami. Żegnamy legendę.
Piękna koszula.
Bardzo dziękuję. Zdaję sobie z tego sprawę.
Powiem więcej, że chyba wiem, co ona powinna sygnalizować i wielkie brawa za to.
Tak, słucham uważnie. Dziękuję serdecznie. Między innymi o to chodzi.
Dokładnie tak. Jak dzisiaj przewidywania przed spotkaniem Legia Piast, Piast Legia, bo wszyscy gadają o Rafale, myśmy już też z każdym o nim rozmawiali, ale dzisiaj też chcemy się skupić na tym, bo zadanie jest proste, trzeba zdobyć 3 punkty.
Tak, na pewno sama ta uroczystość zakończenia futsalowej kariery przez Rafała Franca przyświeca temu wydarzeniu i to nie podlega żadnej dyskusji. To będzie bardzo ważny punkt tego dnia dzisiejszego i na pewno nasz cały dział marketingu wokół tego bardzo mocno pracował. Nie każdy może się pochwalić taką karierą, jaką miał Rafał, obecny nasz dyrektor sportowy. Jednak kluczem jest to, żeby drużyna pod wodzą trenera Duarte zdobyła te 3 punkty, to jest najważniejsze.
Myślę, że gra do przodu, troszeczkę niedosyt w postaci braku bramek, ale każdy worek się kiedyś rozwiąże. Jak wpadnie pierwsza, Legia spuchnie.
Oczywiście, że tak. Jak każde piwo się kończy, także będzie można strzelić w końcu bramkę Legii.
Zdecydowanie, zdecydowanie.
Jak ty uważasz?
Ja jestem tego samego zdania, że no Piast ma dużo więcej potencjału w tym meczu, nie? Tamci tylko się bronią.
Strzelili bramkę przez przypadek, a teraz Piast gra o wiele lepiej.
Zdecydowanie tak. Kochani, no nie będę pytał, jakim wynikiem się skończy ten mecz, no bo wiadomo, że wygramy. Niemniej jednak, jak się bawicie podczas tych meczów futsalowych?
Dobrze, bardzo dobrze.
Spokojnie, druga połowa będzie dla Piasta jak wczoraj, tak na dużym boisku, tak dzisiaj będzie za chwileczkę, zobaczycie 4-5 bramek.
No ale wczoraj była nerwówka pod koniec, no kurde, no nie może tak być, Grzesiu.
Jak nie może być tak? Wszystko jest dobrze, sytuacje są, trzy punkty są, trzy punkty są, wszystko tego i tutaj tak samo będzie, zobaczycie, jeszcze 5 minut i zaczną bramki się sypać.
To jest show, nie? To jest futsal. Taki wróżbita Maciej z trybun.
Warszawski puść.
Dobrze, tylko szkoda, że przegrywa Piast.
A czego brakuje, powiedzmy, drużynie Piasta?
Skuteczności przede wszystkim.
Tylko i wyłącznie, prawda?
Tak, dużo strzałów, ale mało skutecznych.
Jak myślisz, jak się skończy ten meczek? Jakim rezultatem?
1-2 dla Piasta.
Dziękuję bardzo. Czesiu, chciałbym, żebyś się pochwalił Urbi et Orbi. Miastu i światu.
No tak, coś tam się wydarzyło. Moja żona urodziła we wtorek, także zostałem ojcem i jestem mega z tego powodu szczęśliwy.
Mów wymiary, proszę bardzo.
No troszkę klocuś taki mały, 4 kilo i 58.
Cudownie! 4 kg bezpośrednio od Tomka Czecha.
Tak jest.
Szanowni Państwo, no jesteśmy absolutnie mega szczęśliwi.
Tak jest.
Gratulujemy rozwiązania szczęśliwego. No i tata, teraz tylko do przodu.
Tak jest. Tylko do przodu.
Musisz strzelać kolejne bramki.
No tak, bardzo wyrównany, ciekawy dla kibiców.
Ale dokładnie, prawda? Legia zaskakuje. Absolutnie ta pozycja w tabeli jest naprawdę dobra dla drużyny Legii. Jako drużyny z takim małym futsalowym dorobkiem, ale potrafi naprawdę ugryźć i wykorzystać swoje akcje.
Potrafi, dobrze gra, defensywka dobra, bramkarz też świetny w Warszawie, tak oglądając fachowym okiem, <laughs> że tak powiem, bardzo dobry, ale myślę, że nie starczy sił Legii. Troszkę braknie, a i Piast ten mecz na spokojnie powinien w końcówce wygrać.
Cieszysz się?
Tak.
Dobry meczyk?
Tak.
Będziesz chodził na kolejne?
Tak.
Tego się trzymamy. Będziemy sprawdzać tutaj obecność. Dobrze.
Okej.
No to kibicujmy dalej, trzymajcie kciuki.
Oj, oby wynik był lepszy niż wczoraj na Dużym Pieście jeszcze.
Lecimy. Żółwik. No wczoraj był dobry, tylko nerwowa końcówka.
Tak, bardzo. Horror taki, że hej.
No by dzisiaj takiej nie było, prawda?
Dokładnie. 102 minuty walki, także.
Choć z drugiej strony, dlaczego nie? Jak się skończy dobrze, tego się trzymajmy.
3 punkty są. Dokładnie. A to też będzie dobrze.
Dzięki śliczne. Co jest kluczem?
Jak uważasz?
Nie poddawać się!
Piękne słowa, dziękujemy bardzo.
Never give up!
Never give up, lecimy dalej.
No całkiem nieźle mu to wychodzi.
Pięknie powiedziane znów. Ja nie wiem, ja dzisiaj nic nie będę musiał uzupełniać w ogóle, Krzysiek. A ty kiedy wracasz w końcu?
No jeszcze trochę mnie czeka.
Nawyrabiałaś?
No niestety.
Będzie dobrze. Jeszcze cię nieraz zobaczymy na parkiecie.
Na pewno.
Tak, no jak patrzę na dzisiejszy mecz, to czasami taka myśl przychodzi, a może jakby Rafał był na boisku, to byśmy już co najmniej wyrównali, ale tak już na poważnie rzeczywiście wielką pracę wykonał Rafał, jeżeli chodzi o popularyzację piłki nożnej pięcioosobowej. Wielką pracę jako sportowiec, jako szkoleniowiec. Zostaje z nami w tej chwili już nie jako zawodnik, ale jako szkoleniowiec. No i ja zawsze podkreślam jego działalność biznesową jako przedsiębiorcy na terenie Gliwic. Zajmuje się rewitalizacją, remontami starych budynków, przywraca im dawny blask i dzięki niemu przestrzenie w Gliwicach, te publiczne, widziane przez mieszkańców miasta, przez naszych gości, wyglądają coraz lepiej.
Miasto Gliwice wygląda coraz lepiej z dnia na dzień, z tygodnia na tydzień, z miesiąca na miesiąc, ale sportowo stoimy również bardzo mocno w tym roku. No myślę, w tej dużej piłce nożnej już na tytuł mistrza nie mamy szans. Niemniej jednak ten tytuł dla piłki nożnej pięcioosobowej, dla futsalu byłby wspaniałą zdobyczą.
Tak, dokładnie. Obserwujemy właśnie taką rywalizację między dużym Piastem, jak my to mówimy, a tym Piastem futsalowym. No w tym roku lepiej idzie futsalowemu Piastowi, ale to świetnie, że jest taka rywalizacja, bo mamy pewnego swego rodzaju bogactwo i kibice, na przykład wielu tutaj z nas wczoraj było na meczu ekstraklasowym dużego Piasta z Jagiellonią, wygranym 2-1 i bardzo interesującym. No a dzisiaj liczymy tutaj na dobrą drugą połowę w meczu z Legią.
Mareczku, na szybciocha, po meczyku zadowolony, tak dzisiaj?
A tak jak wspominałem przed meczem, łatwo, miło i przyjemnie, bez emocji, także.
Kompletnie. Bierzesz to na sucho po prostu, tak o, na świeżo.
Wiesz, no co ci mam powiedzieć?
Cyk. Nawet koszulka jest niespocona w ogóle.
5, 5, 5, 2, no co ci mam powiedzieć, no. Nie, a poważnie to no ciężki mecz, ciężki mecz. Gdzieś chyba na początku meczu stres się jednak pokazał, tak jak rozmawialiśmy, że jednak presja jest duża. Nie rozluźniliśmy się za bardzo chyba i ta pierwsza połowa do zapomnienia.
Ale mamy nadzieję, że troszeczkę żeśmy przyczynili się do tego spuszczenia stonu, bo byłoby pewnie jeszcze większe ciężary.
No tak, przez was 0-1 było, no to jest racja.
Tak.
Może jakby was nie było, może było 0-0, nie?
Bardzo miły, był nerwowy, jakby na to nie patrzeć, bo powiem szczerze, no był tam pewien styk, potem ta przewaga, no troszkę miałam obawy, ale wygrali, wytrzymali, wygrali, to jest najważniejsze.
Wytrzymali. Szanowni Państwo, teraz pokażemy na wizji, co przewozi kierownik drużyny Piasta Gliwice.
To jest lokowanie produktu teraz? A to nie reklamujemy, nie wymieniamy nazwy produktu, tylko woda.
Nie. To jest woda.
Woda to jest woda, niegazowana. Aczkolwiek akurat nie z ławki, tylko ze stolika sędziowskiego.
Tak mówią. Woda bardzo pomogła.
Tak, znaczy myślę, że już w pierwszej połowie było widać w pewnym momencie, gdzieś po 10 minutach, że tak jak mówisz, oni, no mówiąc kolokwialnie, puchli. No to wynika między innymi z tego, że my trenujemy już jak profesjonalny zespół, czyli wiele razy w tygodniu, ale ja z tego co wiem jeszcze nie, więc jakby te możliwości motoryczne później też słabną i w drugiej połowie też to było potem widać, mimo tego, że grali w przewadze i jakby ograniczali możliwość straty kolejnych goli, ale no całkiem nie ograniczyli. Ja bym bardzo chciał, żeby zawsze było tyle ludzi, to po pierwsze w ogóle, bo pierwszy raz w tym sezonie, ja nie wiem czy nie pierwszy raz od paru lat dobrych tu jest tyle ludzi. Wydaje mi się, że tylko na meczu, którym uczciliśmy pamięć tego tam człowieka, Jerzego Wojewódzkiego, była taka hala w ten sposób wypełniona. Także bardzo się cieszę i mam nadzieję, że kolejne mecze, tym bardziej, że gramy też z Marką z Trawiastego boiska, bo z Górnikiem Polkowice, no a potem z Rekordem też tak będzie. Oby.
Tradycyjny kącik z kapitanem, podsumowujący to spotkanie. Ciężki mecz.
Bardzo ciężki, bardzo niebezpieczny. W dwie strony mógł się potoczyć. Cieszę się, że my utrzymaliśmy nerwy na wodzy i dobrze się tak potoczył, bo serducho było trochę wyżej w pewnych momentach.
Tutaj ja podkreślam to też z innymi rozmówcami, że bardzo duży aspekt chyba ten fizyczny miał znaczenie. Wytrzymaliście ten mecz po prostu.
Zdecydowanie. Biorąc pod uwagę, że graliśmy bez bramkarza dzisiaj, <laughs> to chłopaki nie, naprawdę fizycznie dzisiaj myślę, że wytrzymali takie tempo do końca, a myślę, że Legia po prostu pod tym kątem przegrała ten mecz.
A tak?
Tak mi się wydaje. No, serdecznie zapraszamy wszystkich kibiców, zarówno tych, którzy dzisiaj byli, jak tych, którzy dzisiaj się nie załapali, bo wiem, że
No to ci, co się nie załapali, Michał, przepraszam, że ci przerwę się nie zmieszczą. <laughs>
<laughs> to muszą szybciej się ustawić w kolejce. Mam nadzieję, że po raz kolejny hala się wypełni, bo te widowiska są fajne. Jak chyba pan Rafał to potwierdzi, że te widowiska na arenie Gliwice są bardzo ciekawe i warto przychodzić na te mecze, szczególnie biorąc pod uwagę to, co się dzieje w tabeli, więc emocje na pewno w tych dwóch meczach będą ogromne. Zapraszamy.
Przepraszam, bo tutaj wywołany do odpowiedzi. Panie Rafale, no właśnie.
A jak?
Cześć Rafał.
Dzień dobry, coś się działo, coś się działo.
Tu jakiś mecz był? Dzień dobry. Jakiś mecz był?
Jak się komentowało to spotkanie?
Kto gra? Bardzo przyjemnie się komentowało. W pierwszej połowie najwięcej wymieniałem, tak, nie wiem, przymiotnik czy nazwisko, Warszawski, bo dużo, dużo miał interwencji, a później no w drugiej połowie no Piast jednak to była kwestia czasu, kiedy zacznie strzelać bramki, ja to wiedziałem, ale fajnie, że były emocje, że niektórzy się mogli trochę postresować, bo o to chodzi w futsalu, w piłce, tak, w sporcie, żeby były emocje. Niektórzy jeszcze, widziałem na trybunach, oglądali drugi mecz Konstraktu z Rekordem, tam też emocje do ostatnich sekund. O to chodzi w piłce, o to chodzi w sporcie i po to ci ludzie przyszli i znowu przyjdą. Wiem, że przyjdą na mecz z Polkowicami.